Witam w dzisiejszym odcinku na naszym kanale. Tym razem mamy coś fajnego. Coś fajnego znaczy coś niespotykanego, czyli Brera z silnikiem TBI i w fajnym pakiecie. W pakiecie TI. Wersja poliftowa, co było widać po fotelach. W fajnym wyposażeniu, ze skórzaną deską rozdzielczą, nagłośnienie Bose, nawigacja, Xenon. Także naprawdę na wypasie. No to przyjechało do nas na duży serwis, o którym zaraz opowiemy. Lecz najpierw jeszcze pokażemy Wam go od spodu, jak to wygląda. Autko od dołu wygląda następująco. O, co jeszcze mamy z pakietu TI na przykład? Mamy Bilsteina. To jest oryginał raczej. Mamy fajne, fajne kółka. Osiemnasteczki, nie, dziewiętnastki. Mamy Brembo z przodu. Tutaj znowu fajny bajer. No dobra, przejdźmy do silnika. Co będziemy tutaj w ogóle robić? Otóż jak widać będziemy robić serwis. Serwis niemały, bo będziemy robić rozrząd, turbo i sprzęgło. I jeszcze tam jakieś poboczne rzeczy, ale to później pokażemy. To jest jakby taki główny element, który będziemy tutaj robić. A że rzeczy jest sporo przy silniku, to będziemy go wyjmować. Także zaraz będziemy rozbierać. Jak widać, jesteśmy już na dość zaawansowanym stadium prac. Ściągnęliśmy wszystkie płyny, mamy ściągnięty przód. Tak naprawdę zostało nam tylko porozpinać kilka rzeczy z tyłu i będziemy wyjeżdżać z tym silnikiem. Wyciągniemy go najprawdopodobniej żurawiem, będzie najmniej z tym problemów. I co, rozepniemy skrzynię, silnik postawimy na stojaku. Będziemy sobie tam powoli z nim działać. Co to może jakąś ciekawostkę o TBI zapodam. W Giulietcie były dwie wersje tego silnika. Był przedliftowy i poliftowy. Różnic było kilka. Największą różnicą było to, że był blok aluminiowy już później. Tutaj jeszcze jest na przykład na żeliwie. Nie wiem, czy to będzie widać. No, coś tam widać, że to jest jednak żeliwo, a nie aluminium.
No i co, jako w zasadzie użytkownik takiego TBI, bo mam dziewiątkę z takim samym silnikiem, mogę tutaj się wypowiedzieć co do aspektów serwisowania takiego ustrojstwa. A w zasadzie ten silnik nie jest dla każdego, co przez to rozumiem. Ten silnik jest dla ludzi, którzy szukają nietuzinkowego wyboru, który ma sporą moc, ale i ma sporo też wad. Tak jak na przykład diesle 1.9 nie wymagają jakiegoś tam większego serwisu przez sporą ilość kilometrów, tak o TBI trzeba bardzo dbać. Między innymi uszczelka smoka olejowego, którą właśnie na przykład w tym silniku będziemy robić. No tam po okolicach 100 tysięcy kilometrów ta uszczelka twardnieje i nie mamy prawidłowego ciśnienia, co skutkuje zapewne, jak się domyślacie, zatarciem takiego motoru. Jest to jedna z wad. Następną wadą jest chociażby wariatory, zmienne fazy rozrządu, koła zmiennych faz rozrządu, które są tutaj pod pokrywką. Oczywiście teraz na razie nie będzie widać, ale później pokażemy. Co z nim jest nie tak? Często lubi z nich lecieć olej, konkretnie z uszczelniaczy tych wariatorów, które są tam z tyłu. Jeszcze jednym małym problemem wariatorów w tym silniku jest to, że potrafią stukać. Jest to dość irytujące. Można regenerować lub wymieniać takie wariatory, lecz jest to również niemały koszt. Kolejnym problemem TBI jest pokrywa zaworów, w którą wbudowana jest odma. I jaki tu jest największy problem? To, że jest bardzo delikatna. Można łatwo ją uszkodzić, może pęknąć ze starości, może się zatkać. No i wymiana takiej odmy to jest bagatela tam około 2000 zł. Zależy, w jakiej cenie znajdziecie, ale no cena to się tak waha od 1500 do 2000 takiej odmy. No i ostatnim takim problemem jest bezpośredni wtrysk paliwa. Już poza tym, że jest trudniej założyć dobrej jakości gaz do czegoś takiego, to i więcej kosztuje. I również może się nam zbierać nagar w kolektorze ssącym, chociaż to nie jest jakiś taki druzgoczący problem tego motoru, bo jeszcze nie było takich przypadków, żeby tam nie wiadomo ile się tego zbierało. To jest takie top problemów tego silnika. Moim zdaniem oczywiście. Jeżeli również jakieś mieliście inne przypadki, możecie pisać w komentarzach. Chętnie poczytamy.
Jeszcze przed wyjęciem silnika, który jest już gotowy do wyjęcia, już mamy zaczepione łańcuchy, płyny pospuszczane, ale żeby był lżejszy, odkręcimy sobie teraz turbo na samochodzie. Będzie go łatwiej później przewalić na paletę.
Przewody porozpinane, linki, masy, wszystko już jest gotowe, także ściągniemy turbo i pokażemy, jak będziemy wyciągać żurawiem ten motor. Turbo już mamy ściągnięte, rozstawiony żuraw. Poducha już jest odkręcona. Z tyłu o, też jest odkręcona poduszka do miski. Z tej strony została nam ostatnia śruba przy poduszce. Tam na dole widać poduszkę do skrzyni biegów, też już jest wolna. Odkręcamy śrubę i wyciągamy silnik.
Jak widać, silnik już mamy na stole operacyjnym. Turbo ściągnięte pod moją nieobecność jeszcze. I tu jest jeden wielki wyciek. Jeden wielki, masywny wyciek. Zaraz turbo wam pokażemy. Tylko tak jeszcze obejdę dookoła. Zobaczymy, co tu się dzieje jeszcze z tyłu. Czy tutaj też jakieś wycieki będą? No nie, tutaj już tak za bardzo niczego nie widać. Daj jakąś latarkę. A zobaczymy, czy z wymiennika tutaj nie leci, bo wydaje mi się, że coś było. No, coś jakby się tam zaczynało dziać, chyba że to po prostu z filtra oleju przy odkręcaniu pociekło, bo też jest takie prawdopodobieństwo. Poza tym tył wygląda ok. O, tutaj jest jakiś delikatny wyciek. Nie wiem, czy na razie będziemy tutaj zaglądać, bo wygląda to dość staro. No i co, tutaj jeszcze poza tym to jest wakuum, jak widać. Dobra, co tutaj? Może coś z rozrządu? Tak. Była również uwaga o ubywającym płynie chłodniczym i jak widać tutaj jest wszędzie różowo. Także dobrze, że zaglądamy tutaj. Będziemy wymieniać ten cały zespół. No i kurczę, gdzieś od bardzo dawna dociekło, bo tu wszystko dookoła różowe. No dobra. To teraz zajrzymy do turbo. Gdzieś miałem takie fajne kombinerki. A czy gdzieś tutaj nie leżą? W ogóle taki sobie fajny stolik zrobiliśmy. Prowizoryczny, chwilowy. Dobra, już mam. Przyświeć, Michał. Pokażę wam, jaki jest luz na turbo. Przynajmniej postaramy się to pokazać jakoś. Oj.
Widzicie to?
To może być nawet słychać.
To może być dokładnie, nawet słychać. Tego nie powinno być w ogóle. Ten samochód ma przebieg 100 ileś tam tysięcy, nie pamiętam ile dokładnie. Ale patrząc na stopień zużycia tego turbo, chyba nie był traktowany lekko przez większość swojego życia. Jeszcze z ciekawości zajrzymy pod korek. Tego. Jak to tutaj wygląda? No, trochę syfu jest. Także podejrzewam, że olej był zmieniany zgodnie z zaleceniami producenta. Czyli co jakieś tam pewnie 15-30 tysięcy kilometrów. Dobra, kolejnym etapem będzie ściągnięcie skrzyni.
On nie fiknie naprawdę?
Dobra. No. O. Ściągnięte. Jak to leci? Dobra, trzyma się stabilnie.
No jest, to jest TBI.
Jak to tutaj wygląda? No, ogólnie nie dużo tutaj widać. Widać, że na pewno leci gdzieś tam z uszczelniacza na wale. To na pewno. Jestem ciekaw, czy to jeszcze jest oryginał, ale raczej tak. Raczej nikt tutaj jeszcze nie zaglądał. Tak, to jest jeszcze oryginał. Także jesteśmy tutaj pierwsi, najprawdopodobniej. <laughs> Dobra, zaraz ściągniemy docisk, zobaczymy, jak wygląda sprzęgło. Dobra. I co my tam będziemy mieli ciekawego? O kurczę. Wszędzie ponadpalane koło zamachowe.
Jak się poodbijały.
O, wszędzie kropki wypalone. No i jak z tą tarczą? Oj, krucho, krucho, no. Tutaj widać, że już jest prawie do nitów.
Druga strona jak wygląda? O, przyjaramy.
O, już jest malutko. Dobrze, że będzie nowy zestaw. No i sam docisk też tutaj wszędzie powypalany jest. A jak sam ten? O! No, lata ogólnie. Jest. Będzie słuszna wymiana. No jest już zużyte. Dobra, ściągamy jeszcze zamach i zobaczymy, jak z tym uszczelniaczem nawala.
O, w sumie z uszczelniacza tak źle nie leci, bardziej to jest wakuum, tak sobie ścieka, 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 tutaj pod osłonką, pod osłonką i aż tutaj się robi mokro. Z uszczelniacza nie jest tragicznie, tutaj widać, że się delikatnie zaczyna pocić. No to i tak będzie wymienione przy okazji, że to wszystko jest pozdejmowane, także no tam się tylko tak poci, o, z tej strony. Tutaj reszta, to wszystko leci tutaj z góry. No to przynajmniej się dowiedzieliśmy już co i jak. Silnik już mamy zawieszony na stojaku. Co, dalej bierzemy się za rozrząd. Zaraz będziemy tutaj wszystko rozbierać. Zobaczymy, jak będzie wyglądał pasek. Chociaż w sumie tutaj już można sobie zerknąć, że swoje lata ma. Zresztą co widać po wycieku pompy, pompa też swoje lata ma. A jak roleczki, o. Nie wiem, czy to słychać. Do wymiany. Ta jest w miarę git. Ta też taka średnia. Także na pewno dwie trzeba będzie wymienić. Jeszcze odkręcimy i sprawdzimy, jaki mają luz, no ale raczej po samym szumie już będzie wiadomo, że są do wymiany. Pasek jeszcze. Zobaczcie sobie, jak wyglądał wielorowkowy. Widać takie pęknięcie gdzieniegdzie. To już kwalifikuje go do wymiany. O, nie wiem, czy tutaj złapię ostrość. Złapię. Widać pęknięcie. Dobra, jeszcze po zdjęciu skrzyni wam pokażę. To jest łożysko oporowe, fajnie. Szumi też. No trochę dziwne, że przy takim przebiegu ten samochód ma takie zużycie. No ale cóż, no. Może trochę, może wykorzystywany był zgodnie z przeznaczeniem. Już wszystkie osłony i poduszkę mamy zdjętą. Tak wygląda ten wyciek, a jest dość obfity, tak jak mówiliśmy. Ustawiliśmy też rozrząd na blokady. Tutaj jest z przodu taka blokadka na wał. I z tyłu takie dwie blokadki. Zaraz zdejmiemy pasek i umyjemy to wszystko. Dobra, tu już mamy wszystko wymyte. Pompa wyjęta, cieknąca. I dajemy sobie nowy zestawik. Nowy zestawik mamy tutaj. Gatesa, czyli pierwszy montaż.
Tak, pompa.
Z tego co pamiętam, to na pierwszy montaż właśnie idzie Gates w fabryce. Także też taki zestaw tutaj zastosuję. Wszystko mamy tutaj poskładane, nowa pompa wody i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście na blokadach. Tak jak wcześniej mówiliśmy, wszystko się zgrywa idealnie, żadnych znaczków, żadnych fantazyjnych fresków.
I co, będziemy się teraz brać za resztę wycieków. Zdejmiemy sobie tą pokrywę górną. I trzeba będzie pewnie uszczelkę wymienić. Zobaczymy, czy gdzieś nie jest pęknięta. I tak się z góry tutaj wszędzie zapociło. Czas, gdy odma nam schnie, bo była właśnie myta. Zdjęliśmy miskę do wymiany uszczelki smoka, którą mamy wymienić, bo jak widać jest już dość twardawa, powinna być fajna, mięciutka. Tutaj jest już stara. To jeszcze nie jest aż taki plastik, ale to już się nadaje do wymiany. I to jest właśnie najczęstszy powód uszkodzeń w TBI. Ta uszczeleczka, kiedy stwardnieje, puszcza ciśnienie bokiem po prostu i się robi kłopot z ciśnieniem oleju. No i wtedy to już nie trzeba więcej mówić, po prostu nam się silnik zaciera i jest drogo. Także wymieniamy tutaj uszczeleczkę i o, tak tam dalej wygląda pompa. To jest cała uszczelka. Wymieniamy to i działamy dalej. Miskę mamy wymytą, także zaraz będziemy nakładać uszczelniacz uniwersalny i będziemy wklejać. Uszczelkę uniwersalną mamy nałożoną. Teraz sobie,
Słucham?
proszę bardzo, tak się prezentuje nowa uszczeleczka. Jak widać, że nie jest taka spłaszczona, jest wyższa po prostu też. Miseczka już jest wklejona. Zobaczcie, fajnie wypłynął silikon, nie za dużo. Elegancko. Na stole już mamy turbosprężareczkę drugą. Szczerze powiedziawszy, to nie pamiętam, czy to jest regenerowane, czy to jest nowa. Wygląda na nową. Także będzie moc. Bo podejrzewam, że teraz to była z połowa tej mocy z tamtym turbo. Turbo już mamy uzbrojone we wszystkie wężyki i rurki. Także bierzemy się za montaż. Czekaj. O tak.
No, co mi tam zapiera?
O, jakby stąd był.
Ładne cacko. Dobra, taka aktualizacja. Tutaj turbo jest już całe poskręcone na gotowo, wszystkie osłonki założone. Tutaj odmę pokrywę mamy założoną. Umyta była oczywiście wysuszona. I co? Z tyłu jeszcze mamy wymienioną uszczelkę wymiennika. Tutaj o, też wszystko umyte. Także już wielkimi krokami zbliżamy się do zwalenia tego silnika ze stojaka na wózek. Założenie nowej dwumasy i sprzęgła, które zostało, znaczy tarczy sprzęgła, które zostało bite kewlarem. Nowy docisk, skrzynia i będziemy ładowali ten zestaw do samochodu. Już gotowy nowy zestaw sprzęgła z kołem zamachowym dwumasowym. Mamy też wsadzony, przykręcony nowy sprzęglik oraz nowe uszczelniacze. Bierzemy się za wkładanie skrzyni.
No, musisz pokręcić.
Już. O tak.
Trzymaj.
No teraz tylko załapać nakrętki i jesteśmy coraz bliżej sukcesu. Wjeżdżamy zestawem na miejsce. Musisz trochę opuścić go.
A, nie, pokręcę jeszcze.
Dobra, starczy. I go przekręć. No dobra, starczy. Dobra. Trochę go w dół ciut. Ciut, ciut. Dobra. No i weź. No i weź go teraz naprostuj.
O, a jeszcze do przodu?
Czekaj.
No, troszeczkę do tej. No i fajnie. I już. Dobra, już starczy, Michał. Będzie git. Tylko go trzeba dopchnąć tą stroną.
No dobra, to się ogarnie. Czy jeszcze śruby? Trzeba go podstawić kobyłką, bo łańcuch się źle ułożył i śruby nie przykręcam.
Dokładnie. Ale to tą stronę sobie już możesz przykręcić i później się tam ustawi. No i fajnie. Teraz tylko tą stronę i blisko już celu. Mocowanie mamy poprawione. Tam już nic nie będzie nam dotykało. No i dobra. I tu też mamy ocelowane. Tylko przykręcić, okręcić dookoła wszystko i rura. A więc kolejny etap za nami. Mamy już założony tutaj cały pas razem z chłodnicami i tak dalej. Mamy tutaj wszystko pospinane. Z tyłu również. Wszystkie te przewody od nagrzewnicy i nie tylko. Tutaj został nam tylko dolot tak naprawdę i jakaś puszka. Co, tutaj jakieś przewodziki do turbosprężarki. Także już większość prac za nami. I co, no niedługo będziemy to odpalać. Jeszcze poza tym nam zostało oczywiście kilka rzeczy w zawieszeniu, czy hamulce z tyłu, no ale to już jakby rzeczy poboczne. No więc tak, rureczki mamy podpięte. Tutaj wszystko mamy pozakładane od dolotu. Tutaj nam już doszły lampy. Wszystko mamy tutaj fajnie, ładnie poskładane. Do silnika już lejemy nowy olej. Olej co to Millers.
5W40.
Dokładnie, 5W40, bardzo fajny. Co, do wspomy też już mamy wlane. Sprzęgło mamy odpowietrzone. Tak naprawdę to pozostało tylko wsadzić akumulator i można było odpalać to ustrojstwo. Olej do skrzyni też już mamy wlany. Przynajmniej łatwo się go wlewa, bo to jest korek. Płyn wodniczy mamy wlany. Akumulator już pakujemy na miejsce.
O. No, to próbujemy. No dawaj. Nigdzie nic nie leci. No, operacja się udała, pacjent przeżył. Silnik pochodzi jakieś 10-15 minut i jak widać mamy chyba sukces, jeżeli chodzi o wycieki, bo nic tutaj nie widać. Jeszcze trzeba będzie chwilę pojeździć tym samochodem, żeby się upewnić, ale na pierwszy rzut oka wszystko wygląda elegancko. I co? I jeszcze zostało nam kilka innych rzeczy do zrobienia. Między innymi właśnie hamulce z tyłu, które właśnie są na etapie mycia. Wszystko jest ładnie oczyszczone, wymyte, będzie niedługo składane. Z drugiej strony tak samo to wygląda. A z drugiej strony już poskładane chyba jest nawet. Tak, a z drugiej strony już mamy gotowe. Ładne, eleganckie, czerwone zaciski. No. I tak to sobie wygląda. Poza tym jeszcze były wymieniane tuleje wahaczy górnych przednich. Tylko nie pamiętam którego, chyba tego. Tak, tutaj były wymieniane te tuleje. I coraz bliżej końca. Podejrzewam, że lada chwilę będziemy tym zjeżdżać. Jeszcze wspomnieć o halogenach. Takie były stare, a teraz są takie ładne, lśniące, nowe. Brerę mamy już na zewnątrz. Nie było widać żadnych wycieków. Osłona założona, wszystko sfinalizowane. Teraz tylko napełniamy układ klimatyzacji, wymieniliśmy kabinówkę i to w zasadzie koniec przygód z tą Brerą dla nas. Zrobiliśmy bardzo obszerny serwis. No i będziemy czekać na kolejne takie ciekawe autka.
Także pozdrawiamy i do zobaczenia.